Zaczyna się. A
AP made this.
nie, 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 nie.
Yo, Daisy, you're gonna kill them.
A może tak. Ryba, może jesteś kurwą, a za to się pierdolę cię dobrze w dupę. Ej, ryba, kurwa, jesteś pojebana. Chciałaś, kurwa, robić seks kamerka, a ja nie chciałem, bo mam małego, a chuj z tym, mogę zawsze kupić dildo i wyjebać cię w dupę. Jak chcesz nagrywać pordole, jak ty i tak się nie wybijesz, bo kurwa się z bratem pierdolisz. A może się wybijesz, może się wyruchamy i na tyle nam zostanie. Może coś więcej, a ja nie wiem, bo ja myślę o seksie i chuj z tym, lecę kurwa z tobą. Jak nie wiem co, chcę się napić z menelem, a ja się nie piję, bo nie jestem kurwa zjebany. Nie chciała żubrówki, nie chciała zapalić. Kurwa wszystkie omy, kurwa sushi kocham, bo one nie chcą ze mną gadać, bo jestem gruby i zjebany i komeszę kurwa, o tak. Jebać to, a może tak. Kurwa jebiem to. Ospierdoliłem ścianę, dzisiaj wybudowałem nową. Zdradziłem dziewczynę, której już dawno nie ma i popłynęła jak ja.
Yo, Daisy, you're gonna kill them.
Na fali, jak Multigogo. Co to kurwa Multigogo, to ja nie wiem. Daję ci tą różę Multi. Daję ci Multi różę. I ryba. Teraz dostajesz to i kurwa zaraz podziękujesz. Nie chcesz kwiatów, nie chcesz prezentów. Chcesz na bilet powrotny? Zaraz się wyruchać i elo. Moje łóżko jest jedyne. Możemy na łóżku, a jak nie zmieścimy się, to możemy na krześle. Chuj wie gdzie jeszcze. Mamy kurwa jeszcze. Podłogę dobra jest, twarda i dobrze się uprawia. Jebane sporty, buchę biorę i odlatuję kurwa do końca życia. Siedzę na Discordzie 4 na dobę. Siedzę z Patrykiem, z Mateuszem, kurwa. I z Oktoperem, i z tobą też ryba. Wszystkie sushi kocham, kurwa. Z Omek, kurwa. Czemu mnie skipujecie? Czemu nie chcecie pogadać? Czemu nie dajecie szansy, której ja nie mam? Ja może mogę dostać, może chuj nie mam. Może jestem kurwa brzydki, a można się zawsze zmienić.
Yo, Daisy, you're gonna kill them.
Mam dopiero 15 lat, kurwa. Można się jeszcze zmienić, kurwa, po tych kurwa jebanych lat. Jak stary był, kurwa, może też brzydki twój. A teraz jest kurwa ładny jak Suku Daddy Beer.
Moti kurwa, sexy sexy, rybka rybka, kręć mi dupką fejki. Nie chcę kurwa twojej dupy, ciągle chcę ją lizać. Lizać, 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 lizać. Może jestem pojebany, myślę o seksie, jak kogoś wyruchać, bo taki kurwa jestem pierdolnięty. Może trochę mam coś, może mam żółte papiery, a tego jeszcze nie stwierdzili, to chuj nie wiem. Może lecę, nie polecę, a może polecę i koniec tej nutki może. A może będzie się cieszyć, a może się nie ucieszyć, a może coś będzie dzisiaj ze mną. Elo rybka.